A co jest tutaj? Skrzyneczka, woreczki na odchody psie, Nimm ein Sackel für mein Gackel, czyli weź reklamówkę na moją niespodziankę. A po drugiej stronie zjawisko, dla mnie to było <laughs> bardzo zaskakujące, worek, w środku prasa. Chcesz kupić prasę, opłacasz do skrzyneczki i nikt nie zakłada, że po prostu sobie weźmiesz gazetę bez opłacania. W Wiedniu jest bardzo dobra komunikacja miejska. Są tramwaje, autobusy, S-Bahn, U-Bahn, czyli formy metra i można wszędzie się dostać w mieście. Większość mieszkańców Wiednia ma kartę roczną na komunikację miejską, bo tak często używają tego i jest to tak opłacalne, że po prostu e, od razu mają kartę na rok e, i nie zastanawiają się nad biletem. Mam kartę roczną, która wynosi mnie trzydzieści trzy euro miesięcznie i mogę jeździć dzięki temu wszystkim w mieście. Oczywiście prasa. Każdy tutaj bierze sobie gazetkę do poczytania. Ja też tak zrobię. Mamy gazetkę, możemy jechać. Aha, a gdyby ktoś e, ewentualnie za dwadzieścia centów, można się zważyć. Ja mam dwadzieścia centów. Po prostu trzeba stanąć na wagę. Tutaj wrzucić dwadzieścia centów. Coś drgnęło. Działa! Jest, mamy to. Co jeszcze jest fajnego w Wiedniu? To, że jest zielono. Można jeździć rowerem w każdą stronę miasta i nawet między miastami. Po mieście poruszam się najczęściej rowerem albo na piechotę, bo mam wszędzie blisko, ale jak mam pojechać gdzieś dalej, to wtedy najczęściej wybieram tramwaj albo U-Bahn, S-Bahn. To są dwie formy metra. Jest prasa do poczytania. W Wiedniu jest dużo wody, bo jest dużo kanałów rzeki. Jest dużo wody z Alp w naszych kranach i po prostu tę wodę pije się z kranu. To jest też takie eko miejsce. Jest taki ciekawy budynek w mieście, wcale nie na obrzeżach, tylko właśnie w dosyć widocznym nawet w centrum miejscu. Jest budynek um, spalarni śmieci. Projektu austriackiego wizjonera i artysty Hundertwassera. To jest budynek nietypowy, bo ma takie nieregularne formy, dużo kolorów, no i przede wszystkim złota kopuła, która nie ma się nijak do, do przemysłu i do spalarni śmieci. Tak kreatywnie, z wizją i rozmachem. Projekt tego budynku ujmuje między innymi drzewa, żeby właśnie ich nie wycinać i żeby architektura współgrała z naturą. I jest piękne to, czego nie widać, a można poczuć, czyli po prostu świeże powietrze.
Dlaczego spalarnia śmieci i to w mieście? Energia, która tutaj jest wytwarzana w czasie spalania śmieci, wraca do naszych domów. Jest to taki obieg energii, więc całkiem ekologicznie. I rzeczywiście są inne rozwiązania. Recykling w mieście, auta elektryczne, stacje elektryczne, autobusy, więc nasze powietrze tutaj na niczym nie traci.